Witam na najgrubszym kanale w Polsce.
Witam na najgrubszym kanale w Polsce.
Dzisiejszego dnia udajemy się na bardzo ciekawą rzecz, sprawę, sytuację, zgrupowanie, zbiorowisko, e, zlot, zlot.
Zlot, zlot, zlot.
Jedziemy na zlot samochodowy, dlatego dojechaliśmy, ale nie było, nie, wcześniej nie nagrałem wstępu, więc nagrałem wstęp i teraz jedziemy.
Dojechaliśmy już.
Psik, psik. Automatyczna mi myjnia dżugańska. Jak się nie ma spryskiwaczy, to się lubi co się ma, nie?
Muszę, muszę zwolnić, bo zdmuchuje mi mocno.
<laughs> A to jest tyle robali na tej szybie. To jest <laughs> tragedia. Weź sobie w końcu napraw te spryskiwacze może, co?
No nie, no bo co, nie mam pieniędzy takiego. A zobacz, ale zobacz, jaka to jest tania rzecz.
Lepiej, lepiej sobie wziąć e, od mamy ukraść płyn i psikać, nie?
Wiesz skąd to, to mam? Nie, jeszcze lepiej od Kariny. Jeszcze lepiej. Czekaj, kurde, bo tam dużo tych robali jest, no.
Nie, no, nie mogę, nie mogę z nimi. Tragedia. Ale mi nie popsikasz, tak? No już lipa.
No ja tam nie sięgam! Jaki to bolid jedzie!
Jezu, co to jest w ogóle, ty?
Ale go zaraz na prostej biorę.
Ale to musi być szybkie, stary, przecież to nic nie waży. To jest do pasa nawet to nie sięga to auto.
To ma silnik, to ma silnik od skutera. Jak nic, od skutera, człowieku, albo kosiara.
Ale jakbyś tam walił ja jakiś silnik z turbo? Stary. W ogóle pa jaki oldschoolowy dział. Nie zdążę nagrać, za szybko przyjechałeś. Ale fajna fura, fajna. Jest, są ziomki, poziomki, są tuby.
Money in the air, S Mobile. Grab you by your coattail, take you to the motel, wholesale. Don't tell, won't tell.
Przewaliła to zdanie.
Baby say I don't talk, dog, but she told on me. Oh well, take a picture with me. What the flick gon' do, baby?
Pana Medela, patrzcie, Medel, Medel, stuknijcie się. Ole szczela! O, Nemo, paluchu!
To maluch.
To Nemo jest, to nasz ziomek.
Chociażby.
Dobra, będziemy oglądać wyścig Toretto vs Mercedes.
Amerykański klasyk.
A, weź mi załatw przejażdżkę tą Erusemą.
Chciałyśmy ławki a
Nie, bo on, on cię nie weźmie, bo jesteś klocem ciężkim i
No ty znasz szefa.
B M W cztery.
będzie za wolno z tobą.
No ale chciał Erusemą, tak on się przejechał, ty.
To poproś, na kolanach to, to ci załatwię.
No nie, no to dam ci, dam ci dwie dyszki, ale załatw mi.
Spektakularnie wygląda, chociaż
No dobra, to ci załatwię, tak?
w komfortowych warunkach.
Za, za dwie dyszki załatw. O, z Siroku możesz też załatw, patrz. To ma zaciski odporcze.
No a jak?
Zobacz, weź.
No pewnie, że ma otworzyć. Ty myślałeś, że co on ma?
A to R S, R S też fajna, ale taki
Malucha?
Mamy
kolor
Dobra, zobaczymy kto wygra, co?
godzinę czternastą.
Staram.
Myślę, co, co obstawiasz? Co obstawiasz?
Wszystkich zawodników, że została jeszcze godzina.
Ja obstawiam Sirocco.
Nie no, ja R S, R S obstawiam.
Ja Sirocco. No zobaczymy kto wygra.
Przez godzinę będziemy puszczać przejazdy.
Dobra.
I w ogóle weszliśmy tutaj, gdzie nie wolno, ale my możemy, bo nie wiem czemu, po prostu wszedłem z kamerą, powiedziałem, że jestem fotografem. Ej, wygrałeś!
Ale mówiłem, mówię, że R S strzeli.
Wygrało auto. Ajajaj, miałeś rację.
Patrz, jak lamusy stoją za furtką.
Ale co tam, Presiu, lamą się za furtką. Cześć. A, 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 ścisnął mnie mocno. A, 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 puść, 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 puść.
Gdzie masz, gdzie zaparkowałeś?
No weź go puść, bo mi urwie palce.
Gdzieś z tyłu.
Mam fajny cień. Zobaczcie, udaję fotografa i, i wtedy tu mogę stać, bo mam aparat. I dlatego tu stoję po prostu, bo tak to nie wolno. Zobaczmy wyścig golfików teraz. Wam jeszcze motorki i starczy tych wyścigów, bo to nudne. Idziemy na drifty.
O!
Ty, a czemu, czemu, czemu on wystartował później niż tamten?
Zagapiłem się. Nie wiem, ale widziałem, że on tylko leciał i na koło, i na koło, na koło, na koło cały czas.
No, na koło, na koło. Tragedia, żeby na plecy nie polecieć.
No patrz, teraz znowu się ścigałem, ale to Porsche porobiło go chyba.
No ta, Porsche szybsze, no co? Bo ma koła za ciężkie, ten takie tuningowe. Zobaczcie, tam jakie fajne Cartoon Network, oklejka. Corsa będzie lepiej pomalowana, ale to się dopiero dowiecie.
Jaszczur, zrób mi zdjęcie, jest egzotyczny samochód, patrz jaki fajny.
O, dobra, już ci robię.
Zrób mi zdjęcie.
To takim Iron Man jeździł w filmie chyba, co?
No.
Czy on miał starszy?
Patrz, widzisz, V dziesięć ma.
O, V dziesięć, a, a ty masz ile pod maską?
Pewnie, pewnie, pe, pewnie diesel, diesel turbo, co?
Odsuń się, bo idę nagrać z przodu. Nie wiem, co to jest, ale, ale ładne. No ładne, no nie powiecie, że nie. I ten kolorek robi robotę. Zobaczcie to, to jest już prawdziwa, e, prawdziwe auto pod wyścigi na jedną czwartą. To jest w ogóle... Wow! To jest wszystko z plastiku. To w ogóle lampy są naklejone, zobaczcie. To już wybebeszone wszystko. To jest dopiero fura. Że to musi tak posuwać, to to mu R ósem zjadło podobno. Normalnie to tak mocno. Czajcie. Ale to już widać, widać, że to już jest pod to robione, nie? Dżugan, tu patrz, tu jest wydech, czaisz, tu. Może ja tak zrobię w B M W swoim.
<laughs>
Tutaj w ogóle widzisz tego zielonego Mercedesa?
On jest z Dubaju.
A to, to właśnie z Dubaju jest, to Budda nim jeździ, to ten sam.
No nie, Buda, Buda nim przyjechał do ten.
Ja mam z nim zdjęcie na Instagramie, a ty nie masz, haha. I co super! Ogólnie autka, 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 ale my idziemy na drift! Na drift!
No znalazłem, mam, mam!
Cześć widzowie, tutaj jestem.
O, lakier, lakier!
Nie widziałem go wieki!
Ja to organizuję.
Nie wiem, czy cię słychać, bo tu głośno jest trochę!
To wszystko jest moje ogólnie.
Patrz, patrz jak zarósł.
On zorganizował, menadżer.
Tak.
Tak. Te, te.
Ale co wy tu robicie?
O!
Tutaj, tutaj? No tak!
O!
Co wy? Fajnie, auta szybko śmigają, co?
Dobrze, dobrze, nie?
Zaprosiłem ich, nie, że wiesz, o nas, ciebie.
Kurde, ja też tutaj przyjechałem, ale że was spotkałem.
Chcecie pojeździć?
Tak!
Tak, tylko... To za głośno, chodźcie tam, chodź, chodź.
O, no, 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 no! Jest! Szalować to! Tu się dzieje, a nie jakieś nudy! Idziemy się przejechać zaraz! Iha! Jakie to mocno, mielone, mielone!
Eee, bo ja... Czy w ogóle to, to wszystko czarne? To wszystko czarne, co tutaj jest, to są opony spalone, co lecą pod kół. Uhu! Ale wątpię ładny. To mi się podoba. Ile teraz pojeździ, to nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no. Uhu, ale szybko! A, oponę walnęło! Zadymeczka, siu, siu, siu! Nic nie widać go już normalnie. Ale zadymę robi dobrą i opona skończona. W ogóle patrzcie, tam dron nad nim lata. Ten to musi mieć ujęcia dopiero z tego drona. Idziemy teraz do parku maszyn. Tutaj stoją fury, które się rozkraczyły albo zmieniają opony. To jaka E trzydzieści, idziemy zobaczyć, jak to wygląda pod maską, a której w ogóle nie ma. Zobaczcie, jak to auto tutaj stoi. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jak przejadę palcem, są same opony. Patrzcie to. Ten osad z opon wszędzie tu lata. Ale autko pro, powiem, że fajnie, fajnie. Tylko koleżka ma przerwę, bo amortyzator mu się rozwalił troszkę. Ale piękne auto, chciałbym takie. To jest chłodzenie, patrzcie. Tu dziura, tu dziura, tu nie ma zderzaka. To mi się podoba. Nadkola też, po co to komu potrzebne? Fajna, fajna furka. Tu też fajnie, żeby podnosić szybciej i zmieniać koła, taki patent. To mi się podoba. To jest gleba, a nie Dżugan się chwali. Zobaczcie to, patrzcie to. Pal, palec wchodzi i nic więcej. Tylko paluszek. Nawet grubsze palce. Dalej nie wchodzą palce, to nic nie wchodzi. On leży na ziemi. Tak się jeździ. Szoruje się po ziemi, miską, dokładkami, wszystkim i zbiera liście i śnieg. To jest jazda. Ale łupie!
Dobrze, Bangla, co? U Rudego w aucie. <laughs> Patrzcie go kart, ale bym się przejechał. Kupmy sobie takiego, proszę.
Ale go, a ciekawe?
Ja bym takiego kupił, ale nie mogę znaleźć fajnego.
Ale, ale wiesz co, wiesz co by się działo na krema, jakbyście tak coś mieli?
No super by było takim go-kartem sobie jeździć. Muszę, musisz takimi znaleźć. Gdzie jest menadżer? Niech ogarnia go-karta.
Dobra.
Zobaczcie, Sylwia. Piękna. Daj mu na zimnym. Daj mu. No daj mu. E, nie da. Cienias.
Mój lepiej gada.
E trzy sześć to, to gada przy tym, co?
Czarny Volvo człowieku tak gada, że to jest kosmos.
A, tragedia, co oni mają z tymi samochodami? Jak ja bym tu przyjechał swoim, to bym wszystkich zgasił.
Ja nie wiem.
I w wyścigach, i, i w driftach, i we wszystkim.
Gasiu, kur...
Temu, ale większość ludzi tu ma taką naklejkę, nie wiem co ona oznacza i nie wiem po co, ale w ogóle jak pada deszcz, to tego nie polecam, ale tak to fajne, fajne.
Co to jest? Jak z policją powiedz? No to już tłumaczę. To jest przód, o dziwo, takiego samego kombiaka, tylko praktycznie można powiedzieć, że za części za kierowcą i pasażerem z przodu nie było w ogóle, było tylko to.
Zobaczcie, jakie śliczne B M W. To jest to, to, to jest to. Gleba, szeroko, koło, spoiler. Co o co chodzi z tym? No gościu, no tam
No zobacz na to, ale jakby to ma...
Plan był taki, żeby zrobić coś ciekawego, no, chyba wyszło, tak mi się wydaje.
jest ucięty przód, drugi i żeby jak jedziesz i zaśniesz, to żeby ci się bało na autostradzie.
Co prawda mam takiego znajomego na złomówcu i mówi, jak
Aha.
Przyczepka taka dla, dla stylu, no mordo, nie wiesz?
poszedłem do niego, przedstawiłem mu plan, mówi, ale co ty będziesz z tym robił, nie?
Chodź przejdziemy przed, chodź przejdziemy przed wszystkimi, żeby nas widzieli.
Ja mówię, no po prostu weź to utnij, tam pokazałem mu w których miejscach i tak dalej, weź to utnij i coś z tego zrobimy.
Dobra, chodźmy, przejdźmy. Wszyscy patrzą, a my idziemy.
No ale co ty będziesz to na lawecie woził? Mówię, chłopie, nie będę ci tłumaczył, po prostu to utnij, a to sobie...
Ole wydech nisko. A to jest grill, mordo!
Tak, ja sobie to, no dobrze powiedziałeś, ja sobie to po prostu wezmę, zabiorę i później zobaczysz, co z tego będzie zrobione.
To jest grill! O, ale sztos!
Ludzie oczywiście pukali w głowę, chłopie, nie da się tak zrobić, żeby to jeszcze
Dobra, kładź mięso!
Ja szanuję takie tatuaże, bo to jest akurat arcydzieło.
Masz w drugiej korcie czy nie dla nosa?
Presiu, Presiu, sorry, mogę zdjęcie? Uśmiechnij się. Dobra, dzięki, dzięki. Będziesz kiedyś sławny. Dobra, pa. Co to było? Co takie kolorowe to jest?
Tak wychodziło w serii z salonu, na serio.
A takie kolorowe?
No?
Ja bym to zrobił na zielono całe. Tak jak, ta, patrz, tak jak masz ten, tą klapę, tak samo to byłoby eleganckie.
Pisz sobie w internet. Ale to nie jest zielony.
No co to jest?
To jest niebieski.
To jest zielony.
Klapa dał.
O, a jaki
To jest miętowy, turkusowy.
A to taki turkusowy właśnie. No to byś zielony zrobił wszystko.
Jestem daltonistą.
No dobra.
Mamy tutaj wpis do samochodów, Ople, Golfy, inne Volkswageny, oczywiście B M W najlepsze. Piękne w cabrio. Trochę stens, bez turbo niestety. Nie to co Corsa Jaszczura. Mamy tutaj inne Alfy z Łomeo. Oczywiście sobie żartujemy. Jedzie również Supra. Nie wiem, jak się w tym aparacie robi zooma. Mamy Audi, trochę na glebie, dość za mocnej moim zdaniem. Nie wypowiem się, o tu ładny Golfik. Ładny, bardzo ładny Golfik. Ciekawe, co tam siedzi za silniczek.
Wolno ssący, bez turbo, idziemy stąd. Co JASZCZUR, jak oceniasz? Yy,
Patrzę, bo ma wszystkie guziki i patrzę, jakich u mnie nie ma, nie?
yy, będziesz doposażał swoją B M K?
Nie, po co? Ważne, że pali lacza.
Tak?
No, dachu, dachu zapomniał w ogóle gościu.
Musi być szybka. Zakładamy ci turbo do B M W?
A to nie wiem, ale to chyba...
Jak zostawicie pod tym filmem, nie wiem, coś naklikałem, ile łapek?
Tu się, patrz, możesz zrobić tak, że ekran masz swoją stronę.
Działa? Ja widzę siebie. Jak zostawicie pod tym filmem ile łapek? dwadzieścia tysięcy to za pieniądze z YouTube'a Jaszczura.
A tam masz Suprę, patrz, Suprę.
O, tam jest Supra. Gdzie jest Supra? Tu jest Supra M K cztery z dwa J Z-em. dwa J Z jest fajny. Jak zostawicie pod tym filmem, yy, dobra, niech będzie, dziesięć tysięcy łapek, to za hajs z YouTube'a, czyli hajs Jaszczura, uturbiamy jego B M W. Pomachaj. Będziesz wtedy lepiej palił laczka.
Na razie to fajnie, jakby w ogóle jeździło.
No, także niedługo zbiórka, szykujcie się. Mamy tutaj pięknego Polo Harlekina, prosto z Niemiec. Stens, felga, gleba, klatka bezpieczeństwa. Jest dobrze, jest dobrze. W środku również dywaniki ładne. Ogólnie przejmuję ten kanał, więc trochę wam tutaj poopowiadam. Yy, mamy tutaj Opelka, Zafirkę O P C, dwa zero dwa litry turbo podejrzewam, jeśli to jest O P C. Ładny brokacik w lakierku, nie wiem, czy się przyjrzycie, zobaczycie. Widzicie, jak się błyszczy?
Patrz, to jest skóra nawet pod maską, widzisz? I są jakieś naszywki, tylko nie wiem, czemu zamknął. Nie wiadomo, o co chodzi. Ale brokacik, brokacik fajnie robi robotę.
Żeby nie ukradli. Ale patrzcie, tu złote, tam też złote śrubki, nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie.
Chyba w środku, a nie tam. Pierdolę.
O kurde. Też brokacik.
Jeszcze z fabryki ma folię.
Patrzcie, fotele Reka, Recaro, Recaro.
W bagażniku jeszcze, w bagażniku. Ja ci podpowiadam, jak być youtuberem. W bagażniku.
Nie no, w bagażniku to nie, tam ludzie siedzą na
To od drugiej strony i tak, żeby nie widzieli. Bo Nemo jedzie na...
Idziemy nagrać z ukrycia.
Dobrze, nie? Fajnie. Podoba ci się? Ale jesteś słabym youtuberem, bo się wstydzisz przy ludziach, a to nie można.
Tak? Mam tu jakiegoś Opelka na rajdzie.
Patrz, mas maska jest otwarta, nie? A patrz, a jednak jest zamknięta. Jak to się stało? Umiesz to wyjaśnić? Panie mechanik? Jest zamknięta maska i otwarta.
Nie do pomyślenia.
To jest niemożliwe. Piszcie w komentarzach, jak to się stało. My nie wiemy.
Jak do tego doszło?
Nie wiemy, co się stało.
Ale masz czapeczkę, Empower.
A jak? Bo wyścigową ubrałem pod yy, zlot.
Nie słychać cię, bo zagłuszają drifty. Idziemy pokazać drifty. A JASZCZUR lepiej lata. Amatorzy, idziemy stąd.
Bierzemy opony, póki nikt nie patrzy, bo za darmo. Dobra. Bierz, bierz, bierzemy. Chodź, Dżugan, chowamy do bagażnika.
Tu kolega zajął drugie miejsce w konkursie na Car Audio. Chodź, opowiesz nam trochę o swoim autku. Mamy tutaj Renault Lagunę.
Dzień dobry, mamy tutaj seryjną renówkę, proszę bardzo, silnik jeden sześć benzyna, nic nie modzone, ale wszystko jest z tyłu, zapraszam. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Mamy tutaj kibel rurę, najważniejsze.
Tutaj tubę basową.
Kibel rura. Tuba basowa?
Tak, to jest tuba basowa z szafki, z szafki od babci, tak, tylko wycięty otwór tutaj, jeden, drugi.
Tak się to nazywa.
Proszę bardzo. I to tyle, cały sukces, proszę państwa. Co ja mam?
Ile masz tu moców?
Eee, myślę, że tu będzie tak z dwadzieścia kaczek mechanicznych, tak około.
dwadzieścia kaczek mechanicznych.
Tak, a nie, tak poważnie to około siedmiu kilowatów.
Nie no, trochę kaczków tutaj mamy. Patrzcie, ile kaczków mechanicznych.
Troszkę.
No dwadzieścia jest. Mamy tutaj ładny piecyk. Ile miałeś decybeli w konkursie?
Eee, teraz miałem sto trzydzieści przecinek dwa, więc przegrałem, zająłem najprawdopodobniej drugie miejsce, ale najwięcej ile zdobyłem to sto czterdzieści jeden i dwa.
A czemu dzisiaj tak słabo?
Nie ma prądu, nie ma mocy.
Nie wyszło.
Nie ma mocy.
Nie wyszło. Nie zapłacił za prąd, nie ma.
Nie ma.
O, idzie jaszczur.
I co, fajne?
Nagrałem wywiad.
I co, fajny samochód?
Zobacz wypasa. Fajna tuba basowa?
Pa! Panie, majster. Grubo.
Grubo.
Grubo. A w drzwiach też są jakieś, czy nie?
Masz jak głośniki? Pokaż. Tutaj również mamy głośniki na kibel rurę, a tu przyklejone na klej na gorąco. Jaki Fordzik Fiesta. Czerwony, szybki, plus dziesięć koni i ma dwa sportowe paski. Ford Performance. To jest to. Ford. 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 Dużo Ford.
One są za niskie te auta! O, tą piłką przejeżdżają, patrz! Mam punkt, a oni nie mają. To jest sensu, że ta piłka za wysoko wisi. To są zglebione fury B M W.
Kombi trzeba mieć, nie?
Nie wiem, kto to wieszał tą piłkę.
O! Zaraz kombi wyjedzie? Ring? To zmiecie piłkę.
Daj mu, daj mu!
Człowieku, patrz.
Zapraszamy.
E, na easy. Dobra, to wiemy, kto wygrał.
Normalnie.
Czy korweta jest niżej, myślisz?
No spokojnie przechodzi.
Przeszedł, przeszedł. Nie masz się czym martwić.
Jadą następni na konkurs limo.
Pomiędzy tymi dwoma korwetami może walka być o zero przecinek trzy milimetra.
Ajajajajaj, mieszczą się, mieszczą się.
Przeszedł?
Teraz tego zobaczymy, czy jest niższy, czy nie jest. Bo ten, mówię wam, jakby...
Przeszedł. Okej.
On jakby zdjął te rury i spoiler to w ogóle przecież dotąd by był.
No i co? Teraz zobaczymy.
Ej, się zmieści?
O tak, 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 może się uda przeskoczyć pod spodem.
O, zmieścił się chyba. Jest na milimetry, ale przejdzie, przejdzie chyba. Da radę, da radę. Oj, przytarło, przytarło, ajajaj.
No i niestety dotknęło.
Mikrometry, mikrometry. Jaka chondzinka. Ładnie pod maseczką, to mi się podoba. A nie, jakieś ulepy, nie?
Dokładnie.
Tutaj jakieś gruzy montują. Tragedia.
Wchodźcie na mój Instagram, wężu podłoga, dziesięć tysięcy łapek i turbimy B M W Jaszczura.
<laughs>
Pozdrawiam.
Ja sobie to był taki w filmie amerykańskim, tu sobie wrzucasz rowery, tak zarzucasz, idziesz w górę i potem zjeżdżasz i tak wiesz, i to kozacko. A tu jeszcze tak powinny koła zwisać, co nie? Czaisz? Czaisz, czaisz, czaisz ten vibe, co ja, co ja mam vibe?
Nie.
To po co ten, po co ten vibe?
Nie czuję go. Ale ładne auto. Ej, patrzcie to, gościowi koło odleciało tam. Normalnie bez koła stoi. <laughs> Szkoda, że nie nagrałem, jak mu odpalało, ale grubo to wyglądało. Ale to jest najlepsza fura tutaj. <laughs> Ale to chmurę zrobiło! Eee! Opona w Ała!
Ale dostałem, dostałem, dostałem!
Jaka chmury, wariat! Ile tam musi być mocy? Ja nie mogę. Zadymia cały tor, chłop. Wow! Ale był blisko! Piłkę zahaczył, jest dobry, dobry jest. Tutaj podziwiajcie, teraz wam pokażę, to jest piękno. Najładniejsze auto na zlocie. A jak? Powiedzcie, czy moje auto jakoś tam wygląda?
Jaki brzydki Opel!
Gdzie? A to...
Patrz, napluć na niego!
Ale ja nagrywam B M W piękne. Nie słychać cię pewnie, tu łupią, jak nie wiem.
Tfu! Plujemy na to!
Ja nie pluję, to ty.
Ja pluję. No tfu!
Dobra, to by było na tyle z relacji z tego zlotu. Było głośno, były palone gumy, wszędzie latały opiłki opon, było szybko, było fajnie, było głośno, było mega głośno. Yy, trochę aż mnie uszy bolą, wszędzie mam te opiłki z opon na twarzy. Yy, no i to by było na tyle, no co więcej. Była po prostu taka relacja z tego zlotu. Tutaj macie guzik subskrypcji, także subskrybujcie. No i tyle, nara.